Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w sobotę 11 września 2021 roku. Pod moim nagraniem sprzed kilku dni zatytułowanym Dwie Królowe Niebios pojawił się komentarz znanego mi komentatora Janka Lenarta, którego serdecznie pozdrawiam, naszego kochanego rodaka, Polaka, żyjącego w Austrii. Ja już na temat Janka kiedyś mówiłem w nagraniu, że <clears throat> ta istota kiedyś była kilka lat w organizacji Świadków Jehowy, no chyba 6 lat, czy więcej, czy 9, coś takiego. Więc wiemy, jak organizacja Świadków Jehowy odnosi się do Matki Jezusa, prawda? Do tego, czego naucza Kościół rzymskokatolicki odnośnie Maryi, no i odnośnie tak samo boskości Jezusa Chrystusa. No, jak to się mówi, dzięki Bogu Jan Lenart tą organizację opuścił i teraz oczywiście można by powiedzieć, że powrócił do Kościoła rzymskokatolickiego, no, z którego tak naprawdę się narodził i z którego wyszedł, tak? No i Janek pisze tutaj pod tym nagraniem do mnie komentarz, no, który oczywiście nie jest to zaskoczeniem dla mnie ze strony Janka, że on to pisze, tylko zaskakuje mnie to, czemu katolicy w ten sposób w różnych komentarzach właśnie piszą, jak i teraz pisze Janek. Więc tak, Janek pisze, że wielbię Ciebie, Maryjo, każdego dnia, pośredniczko, Kościół naucza, że też jest orędowniczką i zbawicielką, Maryja, pośredniczko, pocieszycielko, uwaga, przyjmuję Cię, Maryjo, jako moją mamę. Dlatego polecam czytać Biblię, szczególnie Ewangelię Łukasza i Dzieje Apostolskie. No i tak jak na przykład większość kościołów protestanckich, fundamentem nauki kościołów protestanckich są listy apostoła Pawła, tak, no niestety w kościele rzymskokatolickim takim fundamentem właśnie odnośnie dogmatu maryjnego jest właśnie Ewangelia Łukasza. No i ten sam właśnie ewangelista Jest twórcą Ewangelii plus dziejów apostolskich. To jest ten sam autor, spod tego samego pióra autorskiego wyszła Ewangelia Łukasza i Dzieje Apostolskie. Więc nie dziwię się, że tutaj poleca mi Janek czytać Ewangelię Łukasza i Dzieje Apostolskie, jednakże dziwi mnie to, bo ani w Ewangelii Łukasza, ani w Dziejach Apostolskich, ani w ogóle w całym Nowym Testamencie nie znajdzie się takiej nauki odnośnie Maryi, jakoby Maryja była matką wierzących. No tutaj tych wierzących chodzi o krąg należących ludzi do organizacji KRK, prawda? Nowy Testament niczego takiego nie naucza. Co naucza? No niestety Kościół katolicki od stuleci. Więc tak, ja nie wiem, na jakiej podstawie, Janku, piszesz, że Maryja jest twoją mamą. A dlaczego tak się pytam? No ja tutaj przeszedłbym w takim razie do... A, bo jeszcze zanim przejdę, no to oczywiście wiem, że cała ta nauka Kościoła rzymskokatolicka pochodzi z Ewangelii Jana, prawda? Opierając się na Ewangelii Jana, prawda? To jest tu. To jest Ewangelia Jana, 19 rozdział, od wersetu 25 czytamy tak. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, czyli Jana, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Tutaj z pewnością jest całkiem inny przekaz i z pewnością inna intencja ze strony Jezusa Chrystusa, który właśnie tak wisząc na krzyżu takie słowa powiedział, ale Kościół katolicki interpretuje ten werset 27, jakoby jest to zapowiedź tego, że właśnie Maryja będzie taką matką chrzestną, taką matką duchową Kościoła rzymskokatolickiego, prawda?
Ja na przykład, jeśli jest tak, jak tutaj nauczają, czyli jak naucza Kościół rzymskokatolicki, że to jest przykład, że Jezus, powierzając swojemu uczniowi swoją matkę, jest to zapowiedź, że Maryja teraz będzie taką opiekunką, orędowniczką, zbawicielką, pośredniczką do Boga i w ogóle zbawicielką, bo jest napisane. I tak jak się modlą w godzinę śmierci każdego człowieka, to jest właśnie Maryja, która w tym momencie, w godzinie śmierci danego człowieka, ona stoi przy nim i przeprowadza go na tamtą stronę życia, wprowadzając do raju, bo w traktacie de Montforta piszemy, znaczy czytamy, że Maryja obiecuje wyznawcom, czyli dokładnie mówiąc niewolnikom, bo ona żąda, żeby być jej niewolnikami, niewolnikom obiecuje, że ci, którzy będą jej niewolnikami i będą brać udział w tym nabożeństwie, który jest opisany w traktacie de Montforta, obiecuje im wejście do raju. Dokładnie tak jak Jezus powiedział wiszącemu obok niego łotrowi na krzyżu, a dokładnie złoczyńcowi, bo to był złoczyńca, czynił zło, złoczyńca. W momencie skruchy tego złoczyńcy Jezus powiedział, że mimo tego, że źle postępował, za to, co powiedział, będzie w raju. W traktacie de Montfort znajdziemy, że Maryja też obieca tym, którzy będą jej wiernymi niewolnikami, też znajdą się w raju. Dobrze, powracając do wersetu 27, <clears throat> to jak mówiłem, jeśli jest tak, jak Kościół rzymskokatolicki naucza, że Maryja jest matką wszystkich teraz wierzących, ale wierzących tych, którzy tylko są w zamkniętym kręgu Kościoła rzymskokatolickiego, to powinno brzmieć inaczej. Powinien ten werset brzmieć tak, 27. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją za swoją matkę. Ja to tak widzę i tak to rozumiem, że tak powinno być zapisane i wtedy by się zgadzało z tym, co naucza Kościół rzymskokatolicki. Jednakże piszę inaczej i dlatego się nie zgadzam z tym, czego naucza Kościół katolicki odnośnie Maryi, że jest matką katolików.
No bo niestety tutaj z pewnością, tak jak powiedziałem wcześniej, chodziło zupełnie o coś innego, dlaczego Jezus tak powiedział, a nie inaczej. Dobrze, i teraz ja mam tutaj takie pytanie do Janka i do wszystkich katolików. Na podstawie jakiego prawa oni sobie uzurpują prawo do tego, żeby matka Jezusa była ich mamusią, ich matką? Żeby może to jakoś bardziej być jaśniej wam to nakreślić, to co po prostu ja sądzę na ten temat, trzeba by zajrzeć do dekalogu, a dokładnie do prawa Bożego tutaj, gdzie czytamy od rozdziału 20, tu jest dekalog, od rozdziału 20, no ja bym tutaj zaczął od wersetu 17. No dobrze, dlaczego od 17? Ano właśnie dlatego, że czytamy tak. Nie będziesz pożądał domu twojego bliźniego, nie będziesz pożądał żony bliźniego twego. Ja bym tu jeszcze dodał, a nie będziesz pożądał żony bliźniego twego, ani jego matki. Bo wiemy, że w Izraelu były takie przypadki, gdzie dochodziło nie tylko do cudzołóstwa właśnie z żoną bliźniego, ale także i z matką bliźniego. Także no tu akurat tego nie ma, ja bym to w nawiasie napisał w ten sposób, że nie będziesz pożądał domu twojego bliźniego, nie będziesz pożądał żony bliźniego twego, ani matki bliźniego twego. I dalej, ani jego niewolnika, ani jego niewolnicy, ani jego wołu, ani jego osła, uwaga, ani żadnej rzeczy, która należy do twego bliźniego. Więc ja się pytam jeszcze raz ciebie, Janku, i wszystkich katolików. Na podstawie jakiego prawa czynicie sobie prawo do tego, że matka Jezusa może być waszą mamusią, takimi czułymi słówkami jeszcze operujecie, tak? Że matka Jezusa jest waszą mamusią. Ja się pytam, na podstawie którego przykazania sobie pozwalacie w ten sposób mówić, nauczać i pożądać cudzej matki? I żeby więcej już nie przedłużać, tym oto pytaniem żegnam wszystkich słuchaczy. Dziękuję za waszą uwagę.